Witam serdecznie. Wieczorek, 10 lipiec. Pszczoła, ale nam gorąco. To tutaj ten połączeniowy ul. Ale tutaj było tylko 3 ramki. Ale rodzina dosyć silna jest. Ale dzisiaj już nawet mamy chłodnie, dzisiaj jest chłodno. Chłodny wieczór, dzień był upalny, tak jak wszędzie. Tak zwane brody. No tak fajnie, ale jak widać, godzina 20:30, a pszczoła nosi. Muszę się troszkę wycofać, bo naprawiałem pilarkę i jestem trochę taki benzynowy. <laughs> No i one jeszcze zazwyczaj nie lubią. Ale pięknie widać, pszczoły jeszcze noszą pyłek. <laughs> A tutaj spokojnie już. O. Ale wczoraj było więcej bród, a dzisiaj jest tak mniej. Ale jest chłodniejszy dzień. Czy chłodniejszy wieczór. O. Tamten drugi tak wypuszcza. No to tutaj tak może przejdziemy, może mnie nie zaatakują. Jak mnie zaatakują, będę uciekał. No. No i tutaj też taka broda. Tutaj już broda jest prawdziwa broda. O. A ten ul pierwszy, spokojnie, jesteśmy silni, ale my sobie dajemy radę. Ul dwójka. <laughs> Jesteśmy młodzi, możemy sobie tutaj pofolgować. Wojownicza rodzina, która walczyła z osą i wygrała. Tutaj jest połączone strutowiała rodzina z odkładem ubiegłorocznym. No i tak fajnie. Tu dały sporo miodu nawet. <laughs> Ale chyba w tym roku jest sporo miodu. Nie chcę nadużywać ich gościnności. Także jeszcze raz tutaj <laughs> wrócimy. No dzisiaj nie dałem rady już nadstawić tego. A tutaj mamy Brody, bródka i malutka brodeczka. <laughs> Tak, są szalone te pszczoły. No i tutaj te otwory pozostawione są, dlatego otwarte, żeby była po prostu wentylacja. One sobie stabilizują tutaj, gdzie potrzebują więcej. Ten przedostatni ul też ma takie podobne brody. A już tutaj wcześniejszy, trzeci od końca, już ten górny nie jest zamknięty, jest po prostu pełna wentylacja. A tutaj pszczoła się przemieszcza. O, już górny zaczyna być zamykany całkowicie. O, tutaj tak fajny efekt. Nie chcę zbliżać dłoni do tego, bo zapewne czuć je paliwem. Nawet nie myślałem. Jestem w takiej dobrej sytuacji, że pasiekę mam przy domu. To zawsze sobie tutaj mogę przyjść, powdychać tego powietrza i zobaczyć, jak one się mają. Takie hobby. No i dzisiaj spokój jest, ale wieczór chłodniejszy. No, pszczoła wraca, ale tutaj tak nie widać, żeby nosiła pyłek. Przy czym nie, jedna już wpadła tam z pyłkiem. Nie wiem, ktoś spostrzegawczy to zobaczy. O, tutaj broda się wysuwa już. <laughs> Ta dolna broda się wysuwa. Wysuwa. Tutaj wracają pszczoły. No zapach jest przepiękny. No ale wszystko wszystkim, pszczoły fajnie się zachowują, wszystko jest w porządku. Jutro jeszcze podbierzemy troszkę miodu. Ale dziś idziemy na mecz. Pozdrawiam i wszystkiego dobrego.